Rozpoczynamy zmagania w makroregionalnej drugiej lidze futsalu. Dwóch reprezentantów z naszego województwa, MOKS Białystok i my, Bonito Białystok. Po spadku z pierwszej ligi liczymy na szybki powrót i tylko taki cel jest przedstawiony przed drużyną. Zapraszamy na wszystkie mecze, na naszą halę, by wspierać nasz zespół, który jest troszkę odnowiony, ale na starych fundamentach, więc myślę, że będzie się działo fajnie w tym nadchodzącym sezonie.
Damian Bieliński, wicekapitan drużyny. Komentarz do takiego spotkania to chyba prosta sprawa, prawda? Bardzo wysokie zwycięstwo.
Tak, bardzo wysokie zwycięstwo, które na pewno nastraja nas pozytywnie na resztę tego sezonu, na następny mecz przed własną publicznością z Moksem Białystok. Będzie to na pewno cięższe spotkanie niż te, chociaż pomimo tego, że chłopaki z Garwolina przyjechali nielicznie, bo tylko w piątkę, to naprawdę wielki szacunek za to, że jednak stawili się tutaj w hali szóstego liceum i jednak podjęli rękawice i do końca walczyli o to, żeby może powalczyć tu o korzystny wynik.
Właśnie, czy twoim zdaniem zasadne jest w ogóle takie pytanie, czy drużyny w takim składzie, które przyjeżdżają i ewidentnie będą stracone będą miały jakiś stracony los, to czy jest w ogóle sens rozgrywania takich spotkań, kiedy wynik jest tak kosmiczny, taka różnica na placu gry?
Tak, na pewno niespotykany wynik, niespotykany przebieg meczu, lecz my nie patrzymy na to, w jakim zestawieniu przyjeżdża przeciwnik, tylko czy przyjadą oni w 5, czy w 10, czy w 12, dla nas nie robi to żadnej różnicy. My chcemy uczyć się Na nowo wszystkiego tak naprawdę z tego względu, że spadliśmy z ligi, więc chcemy do niej wrócić z podwójną siłą. Mamy też kilku nowych chłopaków, którzy wchodzą na boiska futsalowe, więc na pewno dla nas taki mecz jest fajnym impulsem do tego, żeby móc w warunkach meczowych rozwijać się tylko i wyłącznie na plus.
Czy twoim zdaniem ta kadra jest silniejsza niż przed rokiem? I drugie pytanie, jeśli tak, to czy celem nawet po tej pierwszej kolejce jest awans do pierwszej ligi w przyszłym sezonie?
Odpowiadając na pierwsze pytanie, tak, ta kadra zdecydowanie moim zdaniem jest o wiele bardziej wzmocniona niż w poprzednim sezonie. Fajnie, bo chłopacy, którzy weszli do szatni w tym roku, wnieśli coś i pozytywnego, jeżeli chodzi o atmosferę i o umiejętności, więc jestem bardzo zadowolony z drużyny, z dzisiejszego meczu. Wiadomo, trzeba przeanalizować ten mecz, wyciągnąć jakieś tam wnioski, które na pewno myślę, że na pewno się znajdą z tego względu, że wydaje się, że graliśmy na słabszy zespół, przyjechali w piątkę, lecz na pewno zawsze znajdą się rzeczy, które musimy poprawić przed następnym meczem i resztą kolejek w tym sezonie.
A są jakieś? Są jakieś? Będą jakieś wnioski? Awans to jest cel?
Tak, zdecydowanie awans to jest nasz cel. Wiadomo, skupiamy się na najbliższych meczach, ale wygrywając każdy kolejny mecz, przybliżamy się tylko i wyłącznie do tego, co jest w tej chwili naszym takim największym celem i jednym z marzeń tych, którzy przede wszystkim spadli z tej pierwszej ligi, po to, żeby wrócić tam, gdzie jest miejsce Bonito.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.